No hej, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na taki film związany trochę z inną tematyką niż zwykle. Mam nadzieję, że będzie mi dobrze słychać, bo jesteśmy w łazience. No i dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć tutaj o tym <laughs> gagatku za mną z tyłu. Mianowicie o zimnych prysznicach. Będę się posiłkowała też internetem, żeby wiecie, wszystko było takie spójne. Także zaczynam. Zobaczcie przy okazji moje nowe intro. Starałam się dla Was zrobić taki ładniejszy kadr niż zwykle. No i moi drodzy, od czego by to zacząć? Może opowiem Wam, dlaczego akurat ja biorę zimne prysznice i co mnie skłoniło do tego, żeby to robić. Mianowicie, tak jak większość osób wie, tutaj na kanale mam pokrzywkę tą fizykalną, która właśnie <clears throat> objawia się takimi plamami na skórze po kontakcie z ciepłymi rzeczami i z ciepłą wodą i w ogóle z ciepłem samym w sobie. Nawet jak słońce trochę przygrzeje, to mam te plamy, dlatego stwierdziłam, że <clears throat> przerzucę się na zimne prysznice. No i powiem Wam, nie było to łatwe, nie było to przyjemne na samym początku. Nawet bym powiedziała, że było straszne. <laughs> Ale nie chcę Was tutaj zniechęcić do niczego, dlatego powiem Wam, jak wyglądały te moje początki z tymi prysznicami, jak to wszystko się zaczęło, że jakby kontynuuję to, bo wiecie, mogłabym brać leki cały czas, tabletki po prostu przeciwhistaminowe, które by mi te uczulenie zmniejszyły, ale stwierdziłam, że skoro mogę, wiecie, nie brać chemii i mieć trochę mniej tego, bądź czasami nawet wcale, tam wiecie, te plamy mniej mi wychodzą, więc przerzuciłam się na zimne prysznice. No i kochani, tak, powiem Wam, mam parę metod wypróbowanych, które właśnie bym polecała Wam. Może na samym początku zacznę od tego, że ważne jest też, w jaki sposób to robimy, bo są dwie metody. Możemy <clears throat> zacząć od ciepłej wody, takiej normalnej, wiecie, nie za gorącej, i dopiero powoli, stopniowo zmniejszać te ciepło i przechodzić do zimnej wody. Ja nie jestem zwolennikiem takiego czegoś, no bo moje ciało już zareaguje na tą ciepłą wodę i będę miała potem i tak gorszy efekt, ale ja jednak od razu odkręcam tą zimną wodę.
I pierwsza podstawowa rzecz, którą ja na sobie, bo ja tak już myślę więcej jak rok czasu na pewno korzystam z tych zimnych pryszniców i <laughs> dlatego postanowiłam o tym Wam opowiedzieć, bo wiem, że już niektóre kanały opowiedziały coś na ten temat, więc stwierdziłam, że z mojej perspektywy Wam powiem, jak to wygląda. No i co? I pierwsze, co ja robię, to zaczynam od dołu, właśnie od stóp, powoli, nie spieszę się, dlatego że nasze ciało ogólnie jest ciepłe zwykle i moglibyśmy dostać szoku takiego termicznego, jakbyśmy od razu się ochlapali tą zimną wodą. Więc zaczynam zawsze od stóp i przechodzę do góry w kierunku serca, wiecie, w kierunku, no wiecie, do klatki, ale powoli, powoli, etapami, żeby się jakoś tak, wiecie, nie zniechęcić. I na początku właśnie daję sobie taką letnią wodę i przechodzę powoli, z każdym etapem przechodzę po prostu do zimniejszej, że powoli w tej letniej, do kolan, uda, brzuch i aż do samej góry. Powoli, żeby właśnie tego tak szoku sobie nie dać. No i później drugi etap właśnie już daję tą chłodniejszą, bardziej już w kierunku zimnej, żeby już tak, wiecie, aż tak <laughs> po prostu stopniuję sobie tą zimną wodę, jej temperaturę samej zimnej, żeby wszystko, właśnie to jest najważniejsze, żeby powoli to robić z głową i od dołu, od stóp, bo jednak jak tak oblejemy się od razu, no to będzie ten szok. I powiem Wam, to jest genialna <laughs> sprawa. Naprawdę, na początku myślałam, że nie dam rady, że generalnie to nie jest dla mnie, <laughs> że będę zmuszona właśnie brać te tabletki i koniec, ale postanowiłam wytrwać i powiem Wam, bardzo dużo mi to daje. I powiem Wam z mojej oceny tutaj, to na pewno tak, większa odporność jest ogólnie na takie przeziębienia, jakieś katary, takie tego typu rzeczy, jakieś infekcje. Przynajmniej ja na sobie sprawdziłam, że nawet jeśli coś przychodzi, jakiś katar, chociaż powiem Wam, że ja bardzo rzadko choruję, może nie wiem, raz na 2 lata, jak mi się zdarzy jakieś przeziębienie, to naprawdę to jest cud. Powiem Wam, że to zauważyłam, że nawet jeśli już zachorujemy, no to u mnie to tak może 2-3 dni i ja już po prostu z tego najgorszego się wygrzebuję. Także to Wam mogę polecić, że właśnie jakieś infekcje gardła, jakieś, wiecie, katary, takie gorączki, tego typu rzeczy, to na pewno.
Co zauważyłam też, że na przykład jak jest zima, to już tak bardzo nie marznę jak kiedyś, tylko już po prostu <laughs> nie muszę się ubierać tak mega na cebulę, tylko po prostu mam, wiecie, tylko sweterek, kurtkę i tyle, że gdzieś tam się uodporniłam też na zimno troszeczkę. Na pewno też takie zimne prysznice wpływają na cały układ pokarmowy, dlatego że przez to, że dajemy to zimno, to organizm automatycznie przyspiesza i w ramach takiego mechanizmu obronnego zwiększa obroty <laughs> po prostu i cały metabolizm, te trawienie po prostu się poprawia, usuwane są toksyny, jakieś niepotrzebne rzeczy z organizmu i też właśnie układ pokarmowy na tym korzysta, że wszystko się, wiecie, reguluje i jest lepiej, to na pewno. To się też może przydać przy odchudzaniu, jeśli chcecie zbędne kilogramy jakoś ułatwić, też wiadomo, ćwiczenia, dieta i tak dalej, co jest niezbędne, ale przy okazji może takie prysznice trochę Wam to wszystko tak przyspieszą, ułatwią, wyregulują. Co u siebie zauważyłam, oczywiście wiadomo, teraz mam te dni, no to jakiś tam wysyp zawsze jest w okresie tych dni kobiecych, ale możecie sobie zobaczyć na moje inne filmy, na których nie mam makijażu, że moja cera ogólnie, jeśli chodzi o jakieś tam takie stany zapalne, no to się poprawiło. Też zauważyłam, że oczywiście wiadomo, woda, jeśli jest twarda, jeśli ma jakiś skład nie do końca odpowiedni, no to wysusza sama w sobie woda, ale zimno jako takie pobudza krążenie w skórze i ogólnie jest lepsza ta skóra twarzy, lepiej, jest bardziej taka elastyczna, miękka, wiecie, lepiej to się wszystko wchłania, kremy i w ogóle, także to też ma wpływ, że całe to ukrwienie twarzy i w ogóle skóry na twarzy jest lepsze i na pewno wpływa na stan naszej cery też. Powiem Wam, że jeżeli macie tendencję do rozszerzonych porów, nie tylko na twarzy, ale też na ciele, na przykład często się pocicie tak nadmiernie, no to wtedy te zimne prysznice regularne oczywiście, bo tam jeden to wiecie, to <laughs> możecie nie odczuć różnicy, ale jeżeli regularnie to stosujemy, no to te pory się zwężają i przez to właśnie te pocenie już nie jest takie nadmierne, nie jest takie aż, wiecie, za duże, no tylko po prostu to się zmniejsza i wtedy już jest mniejszy ten problem. A propos stosowania tych pryszniców zimnych, to przez to, że krążenie się poprawia, to możemy zapobiec sobie na przykład krzepnięciu krwi albo zapobiec żylakom, jakiś pajączkom i tak dalej, także to na pewno jest jakiś plus. Zrobić masaż też od dołu do góry.
właśnie nóg, żeby poprawić też krążenie, bardziej to wszystko pobudzić, tą limfę całą. To może też się przydać przy celulicie, czy właśnie przy pozbyciu się tych pajączków. Także ostatnia rzecz taka <laughs> bardzo taka przydatna na co dzień, że jeżeli, wiecie, wstajecie rano do pracy i ogólnie macie problemy z takim obudzeniem się, jeżeli musicie wypić kawę, żeby się tak, wiecie, orzeźwić, <laughs> otrzeźwić i dobrze zacząć dzień, to na pewno poranny prysznic taki zimny, zwłaszcza na twarz, takie, wiecie, to sprawi, że się obudzicie, że będziecie bardziej tacy aktywni, będziecie chętni do działania i na pewno to też jest plus. Ciepły prysznic to ma taką tendencję do relaksowania się, do takiego uspokojenia, wyciszenia, jednak ta zimna woda to tak od razu pobudza i chcecie coś robić. To chyba by było na tyle w tym temacie. Pokazałam Wam wiele plusów tego prysznica, tylko najważniejsza rzecz to robić to stopniowo, to jest kluczowe, żeby sobie nie zaszkodzić, żeby robić to powoli, wiecie, z głową delikatnie, żeby jednak tego szoku termicznego nie dostać, żebyście, wiecie, nagle po prostu nie podeszli i na całego siebie nie polali tej zimnej wody, bo to jest niedobre. Od dołu, od samych stóp zaczynać powoli, to na pewno będzie lepsze. Także tyle ode mnie. Ja sobie radzę, ja tak stosuję. Nagrywam się dla Was w łazience, no bo żeby Wam <laughs> pokazać tutaj, że jest prysznic, tak, że stosuję to, mimo że mam wannę i że <laughs> zawsze chciałam mieć wannę, żeby robić długie kąpiele, a że nie mogę, a zimne kąpiele w wannie to też nie do końca byłby dobry pomysł, to by już było bardziej takie <laughs> morsowanie, a niekoniecznie jeszcze jestem na to gotowa. No i przy okazji takich zimnych pryszniców, co jest też ważne, bierzemy je krócej, mniej zużywamy wody i też przy tym jesteśmy bardziej ekologiczni. Także to też jest dodatkowy plus. Zachęcam Was gorąco do takich pryszniców. Gorąco Was zachęcam, zimno Was zachęcam <laughs> do takich pryszniców, żebyście sobie stosowali, może spróbowali, jak to jest. Jeśli chodzi na przykład o mycie głowy, to powiem Wam, to jest jeszcze dla mnie, no tak, staram się, ale jednak ta woda jest ciut cieplejsza do mycia włosów. Bo jakoś próbowałam w tej zimnej wodzie myć głowę, to wiecie, jeżeli robimy to od góry i nalewamy zimną wodę na samą głowę, to jest jednak to niekomfortowe. Ale jeżeli pochylamy się i tylko lejemy na włosy, no to jeszcze jako tako idzie to zrobić. No ale to wiecie, musicie próbować, testować, bo na pewno zimna woda może też ma dobry wpływ na włosy, nie wiem, nie czytałam, jak coś piszcie swoje sugestie.
Co byście ewentualnie jeszcze mogli dodać w tym temacie. Ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobał taki temat. Jeśli chcecie więcej innych takich życiowych tematów, porad. No i co? Kończymy. Do zobaczenia. Pa!